siódma trzydzieści. E, jadę na wykupione godziny nauki jazdy e, na kategorię B dziewięćdziesiąt sześć, e, czyli na przyczepkę do siedmiuset pięćdziesięciu kilo. E, wróciłem z Grecji, piękna pogoda, tutaj w Polsce też była ładna pogoda, jak wyjeżdżałem, a dzisiaj w nocy było minus sześć, ale widziałem, że w przyszłym tygodniu ma być ładnie, e, więc cieszę się, bo moje ostatnie dni w Polsce e, miną w jakiś taki <laughs> przyjemny sposób. E, Sprawdzałem, że w Tromsø, tam gdzie się wybieram, cały czas pada śnieg codziennie. E, Pogoda na dziesięć kolejnych dni cały czas, e, cały czas jest po prostu śnieg i to w takich dosyć dużo, dużych opadach z tego co widziałem. No więc nie jadę tam na pewno ze względu na warunki pogodowe i na fajną pogodę, jadę do pracy. No i tyle. Także mam dosyć napięty grafik w tym tygodniu. Dzisiaj jadę się uczyć jeździć. Jutro muszę oddać samochód do mechanika. W piątek gdzieś tam jadę z tatą. Potem jadę odebrać swojego chrześniaka, żeby się jeszcze z nim zobaczyć przed wyjazdem. Potem idę na dokończenie tatuażu. W poniedziałek mam egzamin, potem jadę do Krakowa. Denerwują mnie to buty. Kupuję zawsze buty do biegania z Nike, bo mają fajny wygląd i zawsze jest to samo. Eee, zawsze jest po prostu to samo. Nie mija siedem miesięcy i buty są zniszczone. I te buty kupiłem do biegania. siedem miesięcy temu wziąłem je do Azji i bardzo mało w nich chodziłem, bo chodziłem tam w japonkach najczęściej. Eee, zapłaciłem za nie ponad czterysta złotych. Jest zawsze to samo, to co w butach tanich, więc musicie przyznać, że wiosna jest przepięknym sezonem. Witam was z podwórka kurzego tutaj. E, mały update'cik. Miałem dwie godziny jazdy. No i faktycznie była jazda. Nie spodziewałem się, że cofanie z przyczepką jest tak wymagające uwagi, że tak powiem. E, więc instruktor był zdziwiony, że po dwóch godzinach chcę podejść do, kur-, do egzaminu, zwłaszcza że nigdy wcześniej nie jeździłem.
No i stąd też decyzja o tym, żeby sobie dokupić jazdy. Udało mi się na ostatnią chwilę, e, na niedzielę. Także jeden instruktor zgodził się po pracy ze mną e, zostać i pojeździć. Także w poniedziałek mam egzamin o trzynastej dwadzieścia. Trzymajcie kciuki, kto może, e, bo od tego zależą moje plany, czy się udadzą, czy się nie udadzą, jak będzie wyglądała moja przyszłość. Zawsze mi jest szkoda, kiedy omija mnie wiosna polska, bo naprawdę e, ilość kwiatów jest tutaj zdumiewająca. E, nigdy nie myślałem o tym, bo po prostu jest to dla mnie normalne, zresztą dla nas wszystkich jest to dla nas normalne. Ale nie jest to normalne właśnie w Norwegii. W Norwegii nie ma takiej ilości kwiatów na wiosnę, nie ma takich pięknych owocowych drzewek. Oczywiście są, ale są inne. Jest po prostu dużo mniej tego kwiecia. E, także w Polsce jest to takie wszystko szczęśliwe i zadowolone. E, no i kiedyś też właśnie mieszkałem koło pasieki e, pszczelarskiej. No i ten okres wegetacyjny jest bardzo krótki w Norwegii. E, tutaj w Polsce mamy miody różne i wielokwiatowe, jakieś konkretne, e, typu z kwitnących, e, z kwitnącej lipy, albo na przykład z, z gryki, e, gryczany, e, a tam jest po prostu wielokwiatowy. E, nie ma za, nie ma za dużo i też dużo muszą dokarmiać. E, no i to wszystko właśnie od tego, że nie ma, e, tak dużo kwiatów. A tutaj jest po prostu kwiatów co niemiara, przynajmniej dookoła mnie. E, także jest to bardzo miłe. Tutaj moja mama ma baniak na wodę do podlewania w lecie. No i tak zaglądam do środka i patrzcie, kura zniosła tam jajko. Ajajaj, i zabuta. Tak? Gdzie już? Nie. Nie zabuta. Tydzień później jestem na kolejnych jazdach. E, myślałem, że dwie godziny mi wystarczą, ale niestety... Znaczy może by mi wystarczyły, nie wiem. E, to się jutro okaże na egzaminie. E, w każdym razie udało mi się e, dostać jedną albo dwie jazdy dodatkowo, nie wiem. E, jednak cofanie z przyczepką jest bardziej wymagające i wymaga więcej praktyki niż mi się wydawało, więc na pewno mi się to kiedyś w życiu <laughs> przyda. Czy zdam, czy nie zdam teraz akurat. No mam nadzieję, że uda mi się zdać teraz i nie będzie problemu. No ale zobaczymy. Także pogoda super się zaczyna w Polsce, dwadzieścia stopni. Ja akurat będę musiał, e, opuścić ten przepiękny kraj do zimy znowu. Więc to mi się nie za bardzo podoba.
Ale zobaczymy. Widzę, że ktoś się uczy na przyczepce, tak jak ja. Także pierwszy raz zrobiłem cały placyk w ciągu godziny. Także była jazda po łuku przodem, tyłem. Jazda w kącie dziewięćdziesiąt stopni do przodu, do tyłu i pod skosem. Niestety pan już nie miał czasu. Dzisiaj jest niedziela, e, na dłuższą jazdę, bo chciałem jeszcze wyjechać na miasto i zobaczyć, jak to jest. E, bo na kategorię, na, na kod dziewięćdziesiąt sześć po prostu jest informacja, że nie trzeba e, przechodzić e, tej części nauczania. Ale prawda jest taka, że jakbym tam poszedł na, na ten egzamin i nawet bym nie wiedział, jak wyglądają zadania, no to nie byłoby to najkorzystniejsze, że tak powiem, zwłaszcza że są takie rzeczy typu mam prawo zrobić jedną korektę, a ja bym po prostu sobie robił korektę, to trzeba zgłaszam korektę, proszę o korektę, o coś tam, coś tam, więc prawda jest taka, że lepiej jak ktoś ma ten, robi na ten kod dziewięćdziesiąt sześć do kategorii B, to lepiej sobie wykupić, o ile ktoś umie jeździć już przyczepką, do tyłu zwłaszcza, bo tutaj widzę, że jest bardzo dużo do tyłu, no to jedną godzinę, żeby po prostu pokazali, jak wygląda egzamin, a jeśli nie, to nie wiem, ja na razie mam trzy godziny i w sumie nie idzie mi jakoś źle, e, ale tak jak mówię, na, mogą mnie oblać na wszystkim, bo coś źle powiedziałem, albo nie wiem, zapomniałem włączyć, nie wiem, przed ruszeniem do placu muszę się obejrzeć za każdym razem, jak ruszam, e, i tak dalej, i tak dalej, więc e, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, chociaż wy pewnie film dostaniecie już po egzaminie, ale trzymajcie kciuki. Kciuki się zawsze przydadzą. Właśnie siedzę na egzaminie, na ten egzamin dziewięćdziesiąt sześć, słuchajcie. Tutaj mamy placyk, zdają. Koleś jest mega niemiły, niezadowolony, że nie znam tego samochodu, a starym gratem jakimś Mercedesem, wielką kolumbryną zdaję, także pierwszy, pierwszy część typu światła, sprawdzenie samochodu, pod, podpięcie przyczepy jest za mną, teraz placyk i tego się najbardziej boję, bo jest to zupełnie inny samochód, nie wiem, jak on zareaguje i tak dalej, więc... Ale też średnio mi szło w sumie to cofanie tyłem, a koleś jest mega niezadowolony, od razu już powiedział, że mi więcej nie pomoże i tak dalej. Fancy szmancy?
Uuu. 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 Wow. No i co, nie zdałem tego egzaminu. Mega mi smutno i dziwnie. E, jestem teraz w Krakowie, przyjechałem się pocieszyć. Zobaczcie, jaki jest super e, apartament za mną, za dwieście trzydzieści złotych za dobę. W takim miejscu definitywnie mógłbym e, mieszkać. E, bardzo fajne, klimatyczne. Myślę, że podłoga idealna dla psa, bo nie byłaby porysowana. E, boli mnie głowa, jest mi przykro, jestem zmęczony. E, nie zdałem, e, dlatego że nie jestem przekonany, że instruktor, gdzie kupiłem jazdy, nie powiedział mi o tym, że mogę robić korektę na łuku ile chcę. E, jestem przekonany, że powiedział mi, że mogę zrobić raz, że mogę zrobić jedną korektę. E, więc po prostu zrobiłem jedną korektę, no i, i niestety to nie wystarczyło, więc byłem w takim momencie, że nie wiedziałem, czy mogę pojechać do przodu, a cofnąć już nie mogłem. E, więc mega plany mi się pokrzyżowały, w związku z tym nie wiem, co mam zrobić. Siema, siema, witam. E, jak widzicie, zamontowany zestaw podróżniczy, czyli e, bagażnik dachowy. No i właśnie jestem w Szwecji, już drugą noc spałem w samochodzie, jadę do Norwegii. E, dzisiaj przekroczę granicę z Norwegią i będę jechał dalej na północ. E, nie chce mi się jechać, jest tam zima. E, myślę, że jest to bez sensu. E, ale jadę, bo mam pewne e, oczekiwania wobec Norwegii. E, na przykład właśnie obywatelstwo i chciałbym je uzyskać w tym roku. E, no i myślę właśnie, że pobyt tutaj w Norwegii mi to trochę ułatwi, bo jedna aplikacja została odrzucona właśnie przez to, że nie było mnie według nich zbyt em, wystarczająco, żeby dostać e, oby-, obywatelstwo norweskie. E, no i co? Pogoda jest dużo gorsza już tutaj e, przy granicy z Norwegią niż w Polsce. Już, e, już w Szwecji była odczuwalna zmiana temperatur. E, no ale na razie wszystko idzie w porządku i no i tyle. Widzicie, to taki będę teraz pewnie jeszcze przez trzy cztery dni e, opuchnięty, bo nie mogę się wyspać, chociaż w samochodzie się dosyć dobrze śpi, dlatego że siedzenia z tyłu tutaj się w samochodzie rozkładają dosyć na płasko, totalnie na płasko, więc jest to mega super. E, no i tyle, no. Przyzwyczaiłem się do nowej rzeczywistości. Popatrzcie, jestem teraz w Norwegii i paliwo jest za siedemnaście sześćdziesiąt, za siedemnaście dziewięćdziesiąt cztery i to jest sześć czterdzieści dziewięć.
Czyli paliwko w Norwegii potoniało, bo jak wybuchła wojna, to było za dwadzieścia pięć e, koron za litr diesla. A dobra, przyjechaliśmy odebrać samochód. Słuchajcie, mój partner kupił właśnie sobie taki samochód e, dostawczy, elektryczny. E, wygląda super, sto czterdzieści tysięcy, sto trzydzieści, bo się tak dogadali. E, no i to też będzie mieszkanie przez pewien czas, żeby oszczędzić trochę na, e, na mieszkaniach w Norwegii. Także super wygląda. Niestety przebieg jest, e, no, można zrobić na jednym ładowaniu około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów, więc to nie jest dużo, ale w Norwegii jest, są po prostu stacje ładowania są na każdym kroku i tak samo w Szwecji trochę gorzej, ale my w Polsce raczej nie będziemy jeździć za dużo, więc zobaczymy. Także placyk w Szwecji, w miasteczku Saren. Piękny kościółek. Tutaj się przespałem i w Szwecji, słuchajcie, paliwo jest tańsze, dużo tańsze niż w Norwegii i nawet w Polsce w chwili obecnej. Troszeczkę. Także idę na stację napić się kawy. Tutaj miałem spać przy cmentarzu, bo mi to nie przeszkadza, już wiele razy spałem, ale świeciły się latarnie, więc przyjechałem się tam dalej. Ósma rano. Miasteczko wygląda, jakby jeszcze spało. I chyba śpi, bo sklep jest otwarty od dziewiątej. Eee, kup. A przeważnie sklepy wyznaczają takie godziny, kiedy miasteczko budzi się do życia. Noce są coraz zimniejsze. W Norwegii było piętnaście stopni. E, tutaj teraz, jak wczoraj jechaliśmy, to było minus trzy. W nocy też było minus trzy. Także ja już trzecią noc w samochodzie. Podkowy coraz większe. Ale niestety tak jest. Jeszcze dwa dni jazdy. White Americano. Z racji tego, że jadę elektrykiem albo z elektrykiem, to się nie pojedzie prosto, tylko trzeba jechać jakoś tak zygzakiem, żeby zahaczyć się na stację szybkiego ładowania. E, no i taka oto droga, zamiast pojechać normalnie, to same dziury, same wyboje, bo elektryk. Muszę pofilmować troszeczkę, jak wygląda taka wioseczka szwedzka w górach.
Po dziurawej drodze. To jest właśnie w Skandynawii, jak możecie widzieć, wszystko jest takie bardzo skromne, a tutaj zwłaszcza w północnej Szwecji, e, to naprawdę widać, że ludzie tutaj nie mają za dużo pieniędzy i te budynki są naprawdę, naprawdę skromne. E, nie dość, że budynki, to jeszcze e, wszystko to, co jest dookoła budynków. Ja pierdzielę, złapałem gumę pierwszy raz w życiu i to jeszcze w ogóle w Szwecji. I co teraz?
I ha- we had this in Lund. So you would just like eat korv all the time in the summer. This is like very, you know how Norwegians do barbecues? Mm-hmm. So in Sweden it's the same, but it's always about korv and it's like everywhere, and it's cool because it's like it's so cheap, right? Like half a kilo of senap is sixteen crowns, and this cheapest hot dog korv are super cheap, and this bolle, and it's like you put it together and it's so <laughs> tasty. Like it's trash food, but it's very tasty.
A więc jadę dalej, nie wiem, o co chodzi z tą oponą. Pojechałem na stację, napompowałem sobie oponę. E, poczekałem godzinę, żeby zobaczyć, e, jak powietrze schodzi, czy szybko, czy powoli. E, no i po godzinie po prostu jeszcze raz podłączyłem, żeby zobaczyć, jakie było ciśnienie. No i w sumie było takie same ciśnienie, jak napompowałem, więc e, nie wiem, skąd to się wzięło, że tak dużo powietrza mi uciekło. E, znalazłem takie informacje w internecie, że na przykład na wyboistej drodze, jak samochód gdzieś tam wpadnie i nie wiem, guma się trochę na feldze przesunie, to może uciec powietrze. Minuta później, proszę Państwa, i tak podejrzewam, że to będzie wyglądało przez kolejny miesiąc, a może pewnie jeszcze bardziej w Tromsø. Dowiem się na miejscu. Zatrzymałem się w miejscowości Dorotea. Mam tutaj dłuższy postój, postanowiłem pozwiedzać. No i jeszcze przed chwilką był silny wiatr i padał śnieg i było go tutaj mnóstwo. No i minęło piętnaście minut i słuchajcie, jest taka pogoda i wygląda to bardzo malowniczo. Chmury właśnie poszły na południe. Także mam nadzieję, że dalsza podróż upłynie mi bez silnych opadów śniegu, bo już zacząłem się trochę martwić w pewnym momencie, ale chyba niepotrzebnie z tego, co widzę. Ale chcę tylko powiedzieć, że jest godzina osiemnasta. No i jak wysiadłem z samochodu, to była siedemnasta piętnaście. No i słuchajcie, wszystko tutaj jest pozamykane. Rozumiem, że to jest mała miejscowość, ale oprócz sklepów z żywnością do dwudziestej pierwszej to wszystko jest pozamykane. Policja jest zamknięta, apteka, jakieś takie mniejsze sklepiki typu sklasz czy budowlany. Także Widać, że miejscowość jest bardzo spokojna i ludzie pracują tutaj pewnie do szesnastej albo do siedemnastej. Chciałbym tylko wam pokazać te budyneczki. Mam nadzieję, że zwracacie uwagę, że każdy budynek jest pomalowany w jakiś taki fajny sposób, ładnym pastelowym kolorem i właśnie to mi się podoba w Skandynawii i w Norwegii, że pomimo tego, że pora roku jest e, na przykład jesień czy wiosna, gdzie życie jeszcze nie jest e, obudzone po zimowym spaniu, to i tak to wszystko jakoś tak wygląda bardziej pozytywnie e, niż właśnie u nas. Ja się obracam w terenach, na terenach wiejskich w Polsce, więc ta szarość zawsze mi tak doskwiera. Wcześniej, jak mieszkałem w Polsce przez cały czas, to jakby nie widziałem tego, bo po prostu to było normalne i byłem do tego przyzwyczajony. Jednak właśnie po kilku latach w Norwegii e, myślę, że taki drobny element dekoracyjny, jak już malujemy, to pomalujmy na jakiś kolor. E, no i jest po prostu weselej. Także droga mija dosyć dobrze, chociaż też troszeczkę powoli, no ale taki jest jak jest. Tam mamy jakichś ludzi siedzących, także tutaj jest pozamykane. Fotograf. No nic. Idę do samochodu i będę jechał dalej. Kraina śniegu i lodu. Przez wiele ostatnich kilometrów wszystko było zamrożone. Chodzi mi tutaj o jeziora. Ale jest przepiękny zachód słońca, jak możecie widzieć. Magicznie las wygląda o tej porze roku, kiedy słońce go tak pięknie oświetla. Tutaj koło tego pięknego słoneczka, popatrzcie, tak sobie tutaj spaceruję, mówię, co jest do pici? I tu patrzę, że normalnie stąd, tam na drugą stronę, przez jeziorko w zimie jest droga zrobiona i tutaj jest napisane, że jazda po lodzie na własne ryzyko. Także Szwedzi sobie ułatwiają. To, co mi się podoba w Norwegii i w Szwecji, że można sobie zapłacić normalnie kartą przy dystrybutorze i nie musi być wcale człowieka, więc można o każdym, każdej porze sobie kupić paliwko. Ja właśnie będę kupował.
Także jadę sobie, już e, niedużo mam do Tromsø, bo jakieś chyba siedemset kilometrów. Także ponad dwa tysiące już jest zrobione. E, jest zima za oknem, w nocy było minus sześć, było bardzo zimno w samochodzie, szyby były zamarznięte. E, I po prostu muszę sobie kupić śpiwór lepszy, bo mam taki gówniany. No i tyle, no. Tutaj na południu Szwecji jestem teraz w Laponii. Oficjalnie była tabliczka. Widziałem już kilka reniferów, łosi. No jest kupa śniegu. Na szczęście droga jest odśnieżona, nie jest pokryta lodem, nie jest mokro. Tak w ciągu dnia jest na minusie około dwa stopnie. To, co zauważyłem, że te miejscowości są od siebie bardzo oddalone i na przykład miejscowości też są bardzo małe. Na przykład, nie wiem, około stu osób mieszka w miejscowościach, które i tak są znacząco od siebie oddalone, bo patrzę sobie, e, spra- sprawdzam statystyki po prostu zaludnienia z ciekawości, ile osób mieszka. E, Także najczęściej jest jakaś ładowarka elektryczna do samochodów, jakaś taka stacja malutka bez sklepu. E, Często wszystko jest otwarte dopiero od jedenastej. E, Teraz już w sumie dzisiaj jadę od siódmej rano i też e, już drugie miasteczko, gdzie byłem przed jedenastą godziną i było zamknięte, więc jadę teraz do trzeciego i jest teraz dziesiąta dwadzieścia cztery. No i tam to miasteczko, gdzie teraz jadę, to, to jest jakieś takie większe, nawet ma centrum handlowe. Na mapie widziałem, że już przejeżdżałem w tamtym roku przez to miasteczko właśnie z Tromsø, jak się kierowałem do Finlandii, to jechałem przez Szwecję, więc no teraz już wkraczam w takie regiony, które znam. No i dzisiaj po południu e, pogoda pokazuje jakieś burze śnieżne, e, więc mam nadzieję, że jest to <laughs> błąd i jednak nic takiego nie będzie, bo wiecie, jak na przykład z rana jest taka pogoda, jesteś wyspany i jeszcze masz taką siłę, żeby jechać ileś godzin w skupieniu, to jest ok, ale jeśli to jest wieczór, noc, e, jest ciemno dodatkowo i jesteś zmęczony po wielu godzinach jazdy i masz jeszcze ekstra się skupiać na tym, gdzie w ogóle jest rów i czy jesteś na drodze, czy już nie, no to jest to mega stresujące, więc mam nadzieję, że dzisiaj dojadę gdzieś, podejrzewam, że około jedenastej, dwunastej w nocy do Tromsø. No ale jeśli warunki będą niekorzystne, no to wtedy będę musiał się jeszcze przespać w samochodzie, chociażbym nie chciał, bo to już jest trzy noce z rzędu, kiedy troszeczkę przemarzam.
E, więc wolałbym spać w łóżku, no ale jeśli, jeśli będzie taka potrzeba, to po prostu będę nocował e, w samochodzie. Także jestem w Finlandii i za mną jest stacja i sklep, e, gdzie już tutaj byłem dwa razy, więc teraz już jest trzeci raz. E, I to jest takie fajne miasteczko, które e, leży między Szwecją a Finlandią na granicy. E, no ja w sumie tutaj jechałem w tamtym roku prosto przez Finlandię, a skręcamy w prawo i na Szwecję. E, ale jedna jest droga właśnie między Szwecją a Finlandią do Norwegii. Także cen, ceny nie wiem, ile to jest w euro, ale wydaje mi się, że więcej niż w Szwecji, bo w Szwecji płaciłem za paliwo mniej niż w Polsce. E, tutaj z tej restauracji, w tej restauracji kiedyś robiłem filmik, gdzieś tam u mnie jest na kanale, jak sobie jadłem kanapkę z reniferem, w sensie z mięsa renifera i kawkę. Moi drodzy Państwo, zbliżamy się do Tromsø. Jestem na razie w Finlandii. Zobaczcie, ile tutaj jest śniegu. Zimno, zimno, zimno.
Czy možno, ale podľa mňa nie. Mám kupovať, či nie?
No jak chcesz, to kupuj.
Neviem.
No to nie, jak nie wiesz, to nie.
Otázka, budeš ešte niečo tu kupovať, alebo nič?
Ja idę po kanapkę.
Čo je kanapka, než sandwich?
Sandwich.
Kanapka. Can, can I buy?
A tutaj mamy serca e, tych... Kogo?
Renifer,
Reniferów. Popatrzcie, cztery serca reniferów za trzydzieści euro.
Can I have